Witam Was wszystkich, moi oglądacze, podglądacze w nowym roku. I dzisiaj chcę Wam zaproponować wykonanie razem ze mną ciasta pierogowego. Przez święta miałam okazję wysłuchać paru opinii na temat robienia pierogów. Jedni lubią robić pierogi, bo je umieją, drudzy kompletnie nie, bo im nie wychodzi dobre ciasto pierogowe. W związku z tym takie natchnienie, że zrobimy dzisiaj wspólnie pierożki. To znaczy ciasto na pierożki. Ja będę robiła z tego ciasta pierogi z kapustą, a Wy jak będziecie chcieli je wykorzystać, to wasza, że tak powiem, dowolność. Mogą to być pierogi z kapustą, mogą być pierogi ze serem, na słodko, z owocami, z czym kto chce. W każdym razie przepis na ciasto podstawowe już Wam podaję i pokazuję, jak wykonać dobre ciasto na pierogi. Do przygotowania ciasta na pierogi będziemy potrzebowali 560 g mąki, jedno jajo, dwie łyżki oleju. Wszystko powoli mieszamy ze sobą. I na końcu będziemy potrzebowali 250 ml mąki, wody, przepraszam, 250 ml wody. Ta woda ma być dość ciepła, w związku z tym mieszamy mąkę widelcem z wodą i z pozostałymi składnikami, żeby sobie nie poparzyć najnormalniej w świecie dłoni. Wyrabiać już będziemy oczywiście dłońmi, ale ten pierwszy moment, kiedy mamy styczność z wodą, najlepiej widelcem połączyć składniki. Szybciutko, sprawnie. Woda gorąca, więc żeby się nie poparzyć, na początek widelcem. O, już woda się rozlewa, ale to nic nie przeszkadza. I teraz już dosypujemy resztę mąki i możemy się zacząć zabierać za wyrabianie. Ciasto powinno wyjść w sam raz, sprężyste, takie, z którego będzie się świetnie przygotowywało pierożki. O, i już mamy pomału, tworzy się nam nasza masa ciastowa. Już wyczuwam pod ręką, że będzie z tego fajne ciasto na pierogi. Podbieramy mąkę, żeby cała mąka trafiła do naszego ciasta i wyrabiamy powoli.
To, co zostało, zbieramy ze stolnicy, bo to jest ciasto, które potem, jak będzie przyklejone, będzie nam przeszkadzało przy wyrabianiu ciasta, bo będzie się nam ciasto lepiło z rąk. Wszystko ściągamy i jedziemy z wyrabianiem. Może to nie jest zbyt przyjemne i czyste zajęcie, ale uważam, że efekt końcowy na pewno będzie zadowalający. Podbieramy całe ciasto, które się nam tutaj wytworzyło. Okruszki, które jeszcze się nie wrobiły, nie weszły w ciasto. I tak powoli możemy rozgnieść, wsypać w środeczek, zawinąć i super jest. O. Proszę, zobaczcie, tworzy się już fantastyczne ciasto na pierogi. Czasami tak bywa, że mąka jest troszkę bardziej wilgotna, to tej mąki trzeba dodać troszkę więcej do ciasta, jeśli uznacie, że jest zbyt wilgotne. Czasami mąka jest bardzo sucha, trzeba dodać wtedy odrobinę więcej wody, ale generalnie ten przepis, ta ilość składników, która jest podana, z tej ilości składników powinniście zrobić fantastyczne ciasto na pierożki. Tego ciasta jest dość sporo. Z takiej ilości można zrobić pierogów dla około 5 osób, więc można oczywiście ilość składników podzielić na pół, dodając odrobinę więcej mąki, prawda, bo jajka nie damy rady podzielić na pół, więc wtedy trzeba troszkę więcej niż pół mąki dodać i zrobić, jeśli potrzebujecie, połowę, lub zrobić taką ilość ciasta, jaka jest podana w przepisie i na przykład zrobić więcej pierogów i je zamrozić. No i zobaczcie, już pokazuję moje ciasto na pierożki. Świetnie wyrobione, sprężyste, będzie się z nich świetnie robiło, lepiło pierożki. Jest wilgotne, jest takie Akuratne. Ciasto na pierogi według Lucyny. Zobaczcie. Zaraz pokażę, jak rozwałkować, jak wyrabiać, ale to już na zasadzie tylko ciekawostki. Moje ciasto na pierogi fantastyczne, elastyczne, po prostu takie jak ma być. I teraz, żeby nie zeschło, trzeba się zabierać za wałkowanie i robić pyszne pierogi. Zapraszam. I nasze ciasto jest świetnie wyrobione, sprężyste, jak widzicie, troszeczkę zaczyna się naciągać, jak podniosę. I to jest dobry znak, tak się powinno dziać z ciastem. Ono nie powinno się rozlewać, ono nie powinno się szarpać, ono powinno być sprężyste. O, zobaczcie, jak plastelina, jak modelina. To jest dobrze wykonane ciasto. Z tego ciasta będą świetne pierogi. Ciasta nie solę na tym etapie, solę dopiero wodę. I teraz przystępujemy do działania. Ja sobie podsypuję do wałkowania stolnicę mąką. Wykładam ciasto i zaczynam wałkować. Na grubość taką, jaką chcecie. Jedni lubią pierogi bardzo cienkie, jedni lubią pierogi, żeby ciasta było sporo. To wszystko zależy od tego, co wy lubicie. Ja wałkuję na średnią grubość, żeby było i trochę czuć ciasta, i farszu. Mniej więcej taki milimetr, może półtora. Do owoców wałkuję troszkę grubiej. Do pierogów z kapustą troszkę cieniej, w zależności od tego, co wkładam. Czym wykrawam? Wykrawam szklanką takiej wielkości. Pierożki są dla mnie akuratne. Przed dodaniem farszu jeszcze troszkę rozklepuję dłonią. U mnie dzisiaj pierogi z kapustą. Przepis na pierogi z kapustą macie podawany, bo to jest ten sam przepis, z którego robiłam kulebiaczki, bułeczki do barszczyku. Ilość. No taka ilość, żeby jak będziecie sklejać pierożki, żeby farsz nie wychodził. I sklejamy. Super. Objeżdżamy przynajmniej dwa razy.
Dobrze dolepiamy nasze pierogi, żeby się nie rozleciały w trakcie gotowania. O, myślę, że pieróg jest fantastyczny. Ja jeszcze wykonuję takie szczypczyki na pierogu, żebym była pewna, że są sklejone dobrze, a przy okazji pierogi się nieźle prezentują. Także zapraszam do wykonania pierożków, ciasta na pierożki, a potem i pierożków. Pozdrawiam Was zatem wszystkich. Zapraszam do wykonania ciasta na pierogi. Myślę, że pierożki zrobione z mojego przepisu będą fantastyczne i będą smakowały wszystkim, którym je zrobicie. Zobaczcie, ciasto przycisnęłam delikatnie, ciasto wraca do swojej pierwotnej formy, to znaczy, że ciasto jest sprężyste, fantastyczne. Nie zapomnijcie posolić wodę, jak będziecie gotować pierogi, bo w cieście do pierogów soli nie ma. Żeby były smaczne <laughs> i żeby nikt Was nie skrytykował, solimy wodę. W zależności od tego, jaki duży garnek będzie, no to musicie spróbować, żeby woda, w której będą gotowane pierogi, była dobrze słona. I wtedy nasze ciasto też tą sól przejmie i będą pyszne pierożki. Zapraszam Was do mojego bloga Lucyna magluje internet. Jeśli się Wam zapodobało to, co prezentuję, subskrybujcie, lajkujcie. Hej, pozdrawiam pierogowo w nowym roku. Cześć!